Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over.
Siemano, dzisiaj trochę inny motyw mitów ze względu na to, że czytam i odpisuję czasem na mity, żeby nie było ich w odcinku, bo są zbyt proste, ale niektóre mity są odpisywane przez was i są czasem źle odpisywane przez was. Niewidzialność, czyli krycie. Czy na koniu jest widoczna, czy nie? No to teraz jest prosta, łatwa odpowiedź. Niestety mój ninja ma na chyba punktach to krycie, więc długo to nie trwa, ale zamiast sami zobaczycie, co się stanie. Podobno ma znikać, a tu bu. Znaczy ma pojawiać się postać nagle na koniu, a tu się okazuje, że dzik biega sam. Kurde. Chcecie jutro odcinek? Przeczytajcie, co jest napisane i na pewno się jutro jeszcze zobaczymy. Co do samej ninja, no mówiłem, krycie trwa bardzo krótko, więc takie małe potwierdzenie. Działa? Działa. A odpowiedź nie. Widzialność znika, gdy wsiada na koniach. Niestety, siedząc na koniu w wierzchu, nadal jesteśmy niewidzialni. Karol, masz odpowiedź. Mit 102. Czy dwie postacie tej samej klasy na tym samym levelu, z takim samym EQ i takim samym rozdanym punktami statu mogą mieć różne wartości ataku lub różnić się maksymalną ilością PZ? Mój ulubiony mit. Naprawdę. Nie wiem, czemu niektórzy myślą, że wszystkie postacie są takie same. No to teraz patrzcie i uważajcie. Macie pokazane postacie, ten sam level, tak samo staty, nierozdane, nieruszone nawet te staty są, tak żeby było można pokazać. I proszę bardzo. Wszystkie mają różne ilości PE i PZ. Chyba dwie tylko są takie same tak naprawdę. Ale jak sami widzicie, tak. Postacie nie są identyczne. To widać bardzo dobrze na większych levelach, gdzie na 99 levelu ja mam o mniej o 600 HP niż mój kolega. Przy tych samych statach. To jest dziwaczne, ale taka jest prawda. To wszystko zależy od tego, jaka postać została, jaki fart mieliśmy na samym początku. Która postać będzie najlepsza? Ta, co ma najwięcej HP. Tak, postacie mogą się różnić ilością HP, PE, a czasem i ataku. Mit 103. Czy można nakarmić konia bojowego sianem poprzez przeciągnięcie siana na innego boja? Bartek? Bartek? Dobrze przeczytałem, bo tak mi zniknęło. No, to teraz uważaj. To jest od początku Metina. To kompletnie nic nie daje, ale jak sam widzisz, można nakarmić. Tak, Bartek, Bartek. Tu powinien zmienić odpowiedź na tak. 3 miesiące temu. Ho, ho, ho. Mit 104. Czy jeśli omdlisz BM-a na czasie trwania, a on będzie miał odpalonego duszka, to duszek będzie zadawał DMG? Tak.
I teraz odpowiedź jaka jest? Tak czy nie? Nie? Nie, no żartuję. Zobaczcie. Widzicie? Znowu nie. Ale zaznaczę postać. DMG jest zadawanym. Żeby nie było, że wziąłem wszystkie mity, które były takie, wiecie, ble i fu i wszystkie mogłem obalić. To ten chciałem potwierdzić, tak, żebyście mogli zobaczyć, że też niektóre odpowiedzi są bardzo poprawne. Ale uważajcie, bo ja staram się brać wszystkie mity, które są sensowne i dają na przykład dobre pole do popisu. Jeśli ktoś mi pisze, czy odporność na magię działa na skille szamana Hellera i Sury BM, to ja powiem tak. Działa, tylko trzeba przeczytać, co jest napisane w skillu, czy jest wartość magicznego ataku, czy wartość fizyczna. Jeśli jest magiczna, ABS na magię, jeśli jest fizyczna, to ABS-y na miecze, dwurękę i tak dalej. Więc mit 104. Unik 9.7, brawo. Brawo za dobrą odpowiedź. Mit 105. Czy do łowienia potrzeba jest woda? Czy potrzebna jest nam woda? No to mit bardziej ciekawostka. Powiem wam, że byłem przekonany, że wszędzie koło wody można łowić, ale tutaj kolega mi powiedział, że nie ma botów żadnych nic i kazał sam sprawdzić. Dał mi wędkę, widzieliście przed chwilą również papkę. I lol. Ja widziałem czasem boty, które łowią gdzieś właśnie w takich miejscach, ale nie byłem przekonany, że to właśnie w ten sposób to działa. Czyli co, możecie łowić sobie na trawie i powiedzieć, że jesteście... No łowicie, no to co, widzicie wodę. Ale zaraz będzie jeszcze lepszy motyw. Jutro odcinek chcecie? To wiecie, co zrobić. Teraz będzie jeszcze lepszy motyw. Wziąłem, poleciałem szybko kupić sobie motyw z moim ulubioną rzeczą, czyli szkłem. Karaś. O, dobra. Sprawdzimy, czy możemy go wyłowić. Brawo, mam karasia wyłowionego z trawy. WTF, WTF, <laughs> że tak powiem. No, ja się sam zdziwiłem. No dobra. Czy do łowienia potrzebna jest nam woda? Tak, jak widać można bez wody. To jest dosyć naprawdę fajna sprawa. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli Wam się podoba, pamiętaj, komentuj, subskrybuj, napisz kolejny mit, a jeśli chcecie już jutro kolejny odcinek, 500 łapek w górę, a im więcej tych łapek w górę, tym te mity będą jeszcze bardziej ciekawe. Więc do zobaczenia, pozdrawiam serdecznie, DIIM2 i pamiętaj, subskrybuj kanał, jeśli nie chcesz niczego kompletnie ominąć. Do zobaczenia.